What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Cześć, witajcie na HANDLUJTYM. I co mamy tutaj dzisiaj na tapecie? Na tapecie mamy Opla Zafirę. Gdyby ktoś nie był pewien, czy to na pewno jest Zafira, to mamy tutaj naklejkę, która nas uświadamia, że to jest na pewno Zafira z roku 2000, co również jest tutaj w pewien sposób uwiecznione na tym autku. Wersja taka limited edition. I ona faktycznie jest taka milenijna, bardzo fajnie wyposażona wersja Zafiry. Tylko pytanie, dlaczego ta Zafira stoi na lawecie, bo można było pomyśleć, że jest świeżo przywieziona. Że teraz pach, pach sobie zjedzie i będzie fajnie. Bo autko, jak widać, jest naprawdę eleganckie, ale niestety tak nie jest. Chciałbym, żeby tak było, ale zdecydowanie tak nie jest. I ta auto Zafirka, pomimo tego, że wygląda bardzo fajnie, zaraz zresztą przejdziemy na drugą stronę, jest w topom roku. Tak, i teraz Zafirka z drugiej strony. Tu wygląda tak samo jak z tamtej, czyli trzeba przyznać, powiem skromnie, ale nieźle. Rdzy nie ma. Jakaś leciutka wniotka na klapie. Klubowe autko. Można powiedzieć, że wygląda naprawdę kozak. Ja troszeczkę tych Zafir widziałem w życiu, troszeczkę ich miałem. Ta jest naprawdę fajna. Tylko teraz pytanie, dlaczego została przeze mnie ochrzczona mianem wtopy? No i to jest proste. Samochód stojący tutaj od marca. Mamy połowę grudnia, czyli coś poszło nie tak. Teraz pytanie, co? Odpowiedź nie jest jednoznaczna, bo wszystko. Samochód kupiony był jako sprawny, jeździł, robił to nawet dość ok. Wymienione były jakieś tam pierdołki tak naprawdę przy zawieszeniu. Plus jeszcze coś tu było lakiernicze, nie wiem, chyba do drzwi, coś takiego, już sam nawet nie pamiętam szczerze. Ale jakieś takie pierdoły. Oprócz tego zrobiona była korekta lakieru, która nawet, jak widać, wyszła. Ale co się stało? No, walnęła pompa wtryskowa, jak się okazało. Nie była to tania sprawa.
Kupiłem drugą Zafirę specjalnie tak naprawdę dla pompy. Bo tam akurat była taka historia, że właścicielka wydachowała samochodem. Następnie kupili drugą Zafirkę i tamtą po prostu zatrzymali sobie na części. Ja ją kupiłem właśnie dla tej pompy. To była taka główna przyczyna właśnie, dla której ją brałem. Druga strona Zafiry. Blacha, jak widać, jest dość fajna. Nie jest pordzewiały. Spód jest elegancki. On generalnie jak na Zafiry, no to jest, można powiedzieć, taka bajeczka. Samochód po korekcie lakieru fachowej, bo sam robiłem. Tu jakaś gniotka na klapie. Tylko pytanie pozostaje takie, dlaczego stoi na lawecie i dlaczego zyskała miano wtopy roku. Już tłumaczę. Samochód, jak widać, klubowy, ładny, elegancki, w dobrej opcji. No, wydawałoby się, że bajka, nic tylko brać i sprzedawać. O ile dobrze pamiętam, to coś robiliśmy przy blacharce. Chyba doły drzwi były malowane. Tak, wydaje mi się, że tutaj poszedł lakier, ale już szczerze powiedziawszy też sam nie pamiętam, bo samochód stoi u nas na placu od marca. Mamy grudzień. Połowę. Tak, jest to cholernie długo. I teraz, dlaczego tu stoi? To jest generalnie takie troszeczkę pasmo nieszczęść, które w tym momencie zamienia się w duże szczęście kogoś, kto kupi ten samochód. Ja kupując go, byłem święcie przekonany, że tutaj do wymiany są tylko jakieś elementy zawieszenia, które zostały wymienione. Jest tylko do zrobienia ta korekta lakieru, bo to taki standard praktycznie przy samochodzie z tego roku. I mówię, o ile dobrze pamiętam, no to malowane były chyba drzwi tutaj właśnie do listewek, ale chyba z obu stron były jakieś takie porysowane i nie wyglądało to zbyt estetycznie. Jak widać, wyszło bardzo fajnie. No i w sumie tyle. Plus jakaś przepierka środka. Taki standardzik. Okazało się, że po czasie, przy takim moim testowym, bo zawsze się staram przejeździć jakieś 1000 km samochodem, zanim go sprzedam, niestety zaczęła szwankować pompa wtryskowa. No ja już tutaj nie będę wnikał, czy ktoś o tym wiedział, czy nie wiedział. Zaczęła szwankować. Rzucimy okiem na środek. Pompa zaczęła szwankować. Trzeba było ją wymienić, tak? No niestety, ja już w tym momencie widziałem, że na samochodzie będę stratny.
Żeby było śmieszniej, kupiłem drugą Zafirę specjalnie dla pompy wtryskowej. Druga Zafirka była od właścicielki, która wcześniej posiadała również Zafirę. Wydachowała nią, no ale zostały części z tego auta. I wynegocjowałem tutaj po prostu tą pompę w ramach ceny tamtego auta. Odstawiłem tą Zafirę do mechanika. Okazało się, że pompa nie działa. No okej. Wiecie, sobie troszeczkę leżała, no różnie może być. Trudno. Kupiłem drugą, używaną, z jakąś tam gwarancją rozruchową, myśląc, że po prostu będzie fajną pompką. Samochód zagada, zadziała, będzie żył. Okazało się, że niekoniecznie. Mechanik już poganiał mnie po prostu z miejscem u siebie na hali. <laughs> Więc co zostało? Pompa numer 1 została oddana do regeneracji. Regeneracja kosztowała, o ile dobrze pamiętam, 1650 zł. Na co jest gwarancja i tak dalej, czyli fajnie, pięknie. No i okej, no już taki wkurzony odebrałem ten samochód. Jak się okazało, no to tamte poprzednie dwie pompy, może jest taka możliwość, że mogą nawet i działać. Że po prostu była to kwestia immobilizera, no ale już nie wnikajmy. Kasa poszła, samochód odebrany, trudno. I teraz sprawa wyglądała w ten sposób, że po odbiorze samochodu, który w tym momencie troszeczkę brudny w środku, no ale stał u kolejnego mechanika, o czym zaraz. Po odbiorze tego autka, wstawieniu do garażu, zrobienia tej korekty, wszystko fajnie, pięknie, wyjeżdżam od nas z warsztatu i okazuje się, że coś, kurde, nie gra. Pod samochodem zostawała plama. I co tam plamiło? Olej od wspomagania. Okazało się, że szlag trafił pompę wspomagania. Czyli znowu na warsztat trzeba było ogarnąć tą pompę, bo wyrzucała właśnie płyn. Znowu kasa, znowu tydzień w plecy. W końcu <laughs> wyjeżdżam nim do zdjęć, bo był ładny, piękny, wyczyszczony, wylizany. Z taką pewnością, że no wszystko jest już w porządku. Okazuje się, że samochód jedzie, ale nie jedzie. Brak mocy.
Już kompletne załamanie, bo jakby nie patrzeć, no z brakiem mocy mogła się też wiązać jakaś awaria tej pompy. Czyli to wiązałoby się z kolei z tym, że trzeba było ją znowu wyciągać. Wyjęcie pompy to koszt około 4 stówek. W każdym razie mnie tyle kasowano, 4 stówy. No to była wyjmowana 3 razy, czyli zapłaciłem łącznie za wyjęcie pompy 1200 zł. Za każdym razem, kiedy była ona wyjmowana. Plus te 1600 za regenerację. Policzyć można sobie łatwo. Maglownica kosztowała 5 stówek. Wymiana akurat była tutaj w mojej gestii. Czyli to można sobie dodać jakby do całości. Ale dlaczego samochód nie jechał? Okazało się, no pakowałem go na lawetę, zawiozłem do innego mechanika, bo akurat miał wolny termin. Okazało się, że pierdoła, bo zresztą można nawet pokazać. Pierdoła jest z drugiej strony, więc znikamy. I tutaj jest rzeczona pierdołka, która okazała się przepływką. Przepływka była wymieniana, nawet napis głosi Opel Astra. Okazało się, że przepływomierz włożony był od Isuzu. Tutaj mamy 2.0 DTI, a to jest od 1.7 silnikiem Isuzu. Nie wiem, na którym etapie po prostu ta przepływka się tutaj znalazła. Czy była to jeszcze dzieło poprzedniego właścicielki, właścicieli w sumie, bo już sam nawet nie pamiętam, czy właścicielką była kobieta, czy mężczyzna, bo sprzedawało małżeństwo. Czy ktoś ich po prostu zrobił w ciula, próbował jakby, zauważył te pierwsze objawy padającej pompy wtryskowej i próbowali to jakoś reanimować. Stąd też wymiana tej przepływki, no nie mam pojęcia. Czy po prostu ten przepływomierz, który był tutaj włożony, uszkodził w jakiś sposób tą pompę, podając za dużą, czy też za małą ilość powietrza i to się nie zgrało z paliwem. No nie mam pojęcia, w każdym razie ktoś spierdzielił sprawę i wrzucił przepływomierz od samochodu z silnikiem Isuzu do tej oto pięknej siedmioosobowej Zafirki z silnikiem DTI. To jest ślad, gdzieś tutaj musiało odlecieć, ale to już akurat naprawdę pierdoła. No generalnie samochód, jak widać, fajny w tym momencie. Siedmioosobowy. Te miejsca co prawda są takie za karę troszeczkę. Wersja wyposażenia bardzo fajna, bo tutaj mamy 4 szyby elektryczne, sterowanie radiem w kierownicy, Podgrzewane fotele, klimatyzację. No on jest taki naprawdę uszanowany, jeśli chodzi o wygląd, no tego nie można mu odmówić. Fotele nie są jakieś poprzecierane czy poobijane. No, <laughs> mam takie mieszane uczucie co do tego autka. Wygląda naprawdę fajnie, zwłaszcza przez te ciemne szyby z tyłu, lekko przyciemnione. Ja byłem po prostu przekonany, że jest to super zakup, że jakoś tutaj będę do przodu. Zwłaszcza, że mówię, no wersja wyposażenia robi swoje, nawet na tych spryskiwaczach, no to już fajnie wygląda. Okazało się, jak się okazało. Musiałbym zrobić takie po prostu podliczenie, ile ten samochód mnie kosztował już w tym momencie. Z rzeczy, które jeszcze będę musiał zrobić i dlaczego stoi właśnie na lawecie, po odbiorze właśnie od tego mechanika, który wymienia przepływomierz, to przednia szyba. Szyba jest pęknięta. A ja powiem szczerze, tego pęknięcia nie zauważyłem jakby na etapie oględzin, pomimo tego, że tam siedziałem. Jakoś mi to umknęło. Ono zresztą poszerzyło się troszeczkę, troszeczkę się tak rozciągnęło po tej szybie już później, jak nim jeździłem właśnie. No i co? Mamy taką Zafirę, która mnie kosztowało naprawdę sporo nerwów, kilku przekleństw, ale z drugiej strony, jeśli chodzi o tą pompę, jest to taka standardowa bolączka tego modelu. Ona jest w tym momencie ogarnięta, zregenerowana, z gwarancją. Pompa wspomagania również jest ogarnięta, bo to też w nich dosyć często pada. No nie wiem, no. Stoję, patrzę na niego i nie wiem, czy tutaj się śmiać po prostu, czy płakać. No mi zostaje w sumie chyba tylko płacz, bo muszę sobie zrobić dzisiaj takie podliczenie, ile kosztował mnie samochód, jak bardzo będę w plecy. Ale znowuż dla nowego właściciela, który kupi teraz ten samochód, uważam, że Zafirka w takiej wersji wyposażenia jak ta, w takim stanie blacharskim, bo tutaj warto też choćby na same progi spojrzeć. Nic mu generalnie nie jest, bo wymalowane były te doły tutaj od tej strony doły drzwi, ale oprócz tego nic z nim nie ruszałem. No, pojeździ jeszcze. Ktoś, kto go kupi, na pewno będzie, znaczy no, nigdy nie mów na pewno przy handlu samochodami, ale podejrzewam, że osoba, która kupi to auto, będzie zadowolona, przejeździ swoje. No ja niestety jestem w tym momencie Zakładając kwotę, za jaką będę go wystawiał, dość sporo w plecy. No, może uda mi się jeszcze zrobić takie krótkie wyliczenie, to pokażę, że nie zawsze jest tak różowo, nie zawsze się zarabia i często są niestety takie strzały jak ten, gdzie mimo naprawdę najszczerszych chęci sprawdzenia tego samochodu, bo gdybym wiedział, że tutaj padnie pompa, że zacznie ciec z tej kolumny, no ja bym go nie wziął, no za cholerę, nie, bo każdy mówi, że handlarz, no to wiadomo, kupi taki samochód, coś tam podrobi, ale <laughs> co to ma być za podrabianie? No wydawanie nawet na samą 2000 na samą pompę przy samochodzie, którego wartość wynosi może 6000, no to jest to kompletnie bez sensu. No. Sama ta akcja, no to było wpakowanie w niego w 1/3 ceny wyjściowej, więc kompletnie bez sensu, tak? Niestety trzeba było to zrobić, żeby sprzedać komuś samochód, a nie ruinę. Bo można byłoby oczywiście powiedzieć, wcisnąć jakiś kit, że ten typ tak ma, że on czasami moc traci, ale to jest kwestia, nie wiem, przepływomierza czy czegoś podobnego. No ale jaki w tym jest sens? To byłoby takie jawne po prostu oszukiwanie kogoś i robienie go. Więc mam nadzieję, że samochód będzie spoczko i ktoś będzie się z niego cieszył. Także wrzucę jeszcze jakieś podsumowanie takie finansowe, może się uda, jak nie, no to trudno. W każdym bądź razie ja uważam ten samochód za moją osobistą wtopę roku 2019 czy 2019, jak to woli. Ale za to taki prezent dla kogoś, kto go kupi. Dzięki wielkie za oglądanie. Hej! Takie szybkie podsumowanie kosztów związanych z tą Zafirą, pokazujących, jak fajny, zyskowny i niestresujący jest handel samochodami, jeśli chce się to robić w taki sposób dosyć uczciwy i moim zdaniem prawidłowy. No niestety czasami wychodzi się na tym jak ten Zabłocki na mydle, albo ja na Zafirze. Czyli tak, Zafirka 3800, podatek od czynności cywilnoprawnych, zwany haraczem 84 zł, paliwo no to tak na pałę policzone dwie stówki, chociaż to było tyle jeżdżenia, załatwiania tych części, ciężko to naprawdę już policzyć. Lakierka 3,5 stówy, regeneracja nieszczęsnej pompy wtryskowej 1650, naprawa układu wspomagania 3,5 stówki, szyba, gdzie teraz jedzie, no to będą 4 stóweczki, wymiana tej pompy wtryskowej 1200 zł, no tu generalnie powinny być 4 stówy, no ale wyszło jak wyszło z tymi pompami, no i uzbierało się generalnie 1200.
Co nie jest fajne. Naprawdę nie jest to fajne. Elementy zawieszenia, które były wymieniane, to jakieś 150 zł, bo części do Zafiry, jeśli chodzi o zawieszenie, no są tanie. Całe szczęście. Nie wliczam w to prania, korekty lakieru. Tutaj dodatkowo też podliczone jest ubezpieczonko. Przez pół roku po 6 dyszek. Przegląd, który trzeba będzie zrobić, bo już się skończył. Czy jeszcze jakieś 5 stów. I oprócz tych 5 stówek to jest suma, na którą aż nie chce mi się patrzeć. Suma, za którą zainwestowałem w ten samochód. Żeby było śmieszniej, kwota, za jaką będę mógł go sprzedać, to jakieś maks 6000. I to jest taki maksik. Także no jak widać, jakieś 2,5 tysiąca w plecy na tym samochodzie. Czyli tym pesymistycznym akcentem kończymy. Do następnego.